W tym wideo pokażę Ci aż 8 sprawdzonych sposobów, jak zarobić 100 zł na dzień przez internet. Jeżeli więc interesuje Cię zarabianie pieniędzy w sieci, a praca w domu to Twoje największe marzenie, to to wideo jest dla Ciebie. Z tej strony Tomek z kanału Sprytny Pieniądz. Jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, zastanów się nad subskrypcją kanału i zaznaczeniem ikony dzwoneczka. Dzięki temu nie ominie Cię żaden nowy materiał. Zanim przejdziemy do samych sposobów zarabiania przez internet, powiem Wam kilka słów wstępu. Zarabianiem pieniędzy interesowałem się już od dziecka i w swojej karierze zarabiałem na naprawdę różne sposoby. Pewnego dnia postanowiłem spróbować swoich sił w sieci i zacząłem zdobywać swoją wiedzę na temat pracy zdalnej. Pamiętam to uczucie, kiedy udało mi się zarobić pierwsze pieniądze przez internet. Zalogowałem się do panelu i zobaczyłem, że ktoś kupił z mojego polecenia produkt, a ja otrzymałem swoją pierwszą prowizję. Wtedy zdałem sobie sprawę z siły internetu. Nieważne gdzie jesteś, nieważne kim jesteś, każdy może zacząć zarabiać w sieci. I to jeszcze jak? Możemy, uwaga, za darmo, powtarzam, za darmo dotrzeć do setek, tysięcy, a nawet milionów ludzi na całym świecie, siedząc w zaciszu naszego domu. W całej historii ludzkości nigdy nie było takiego czasu, kiedy zwykły człowiek, taki jak ja czy ty, ma dostęp do tak potężnego narzędzia, jakim jest internet. Uświadomienie sobie tej prawdy sprawiło, przynajmniej u mnie, że zacząłem myśleć o zarabianiu przez internet na poważnie. Chciałem, ale przede wszystkim lubiłem to robić i lubię do dnia dzisiejszego. Ten moment, kiedy nasza ciężka praca przynosi zasłużony dla nas owoc, jest czymś wspaniałym i znaczy dla mnie znacznie więcej niż cyferki na koncie bankowym. Dziś chciałbym podzielić się z Wami najlepszymi moim zdaniem sposobami na zarabianie przez internet, dzięki którym każdy może zacząć swoją przygodę w sieci. Na samym początku tego wideo mam do Was serdeczną prośbę. Po zapoznaniu się ze wszystkimi sposobami zarabiania przez internet, jakie przygotowałem dla Was na dziś, zostawcie komentarz, w którym napiszecie, która metoda spodobała Wam się najbardziej. Chciałbym otrzymać od Was tą informację zwrotną, ponieważ planuję wypuszczenie kolejnego już kursu online, tym razem o zarabianiu w internecie i chciałbym dowiedzieć się, który sposób bądź sposoby zarabiania przez internet chcielibyście zgłębić. Wszyscy, którzy pozostawią komentarz pod tym wideo, wezmą udział w konkursie, którego zwycięzca zgarnie owy kurs za darmo, kiedy tylko on powstanie. Okej, koniec mojego ględzenia. Czas przejść do samej listy. Pierwszym sposobem na zarabianie przez internet 100 zł na dzień są reklamy Google AdSense. Jest to jeden z moich ulubionych sposobów na zarabianie w sieci, ponieważ daje nam możliwość budowania pasywnego strumienia gotówki. Jeżeli posiadacie stronę bądź blog, możecie w bardzo łatwy sposób zacząć generować dodatkowy dochód. Wystarczy, że dołączycie do programu partnerskiego Google i wkleicie specjalny kod do waszej strony internetowej. To wszystko. Po wklejeniu kodu w odpowiednich miejscach na waszej stronie zaczną pojawiać się reklamy. Za każdym razem, kiedy ktoś kliknie w reklamę na waszej stronie, wy zarabiacie. Zarabiacie i to znacznie więcej również wtedy, gdy ktoś kliknie i dokona transakcji, przechodząc do witryny reklamowej.
Ten sposób zarabiania przez internet wymaga od nas jednak czasu i trochę wysiłku. Wszak musimy stworzyć stronę, zapełnić ją treścią i zaczekać, aż nasze artykuły zostaną wypozycjonowane przez wyszukiwarkę. Gdy jednak to się stanie, nasza praca sprowadza się jedynie do odpisywania na komentarze widzów i oczywiście liczenia pieniędzy z reklam. Zobaczcie, sam prowadzę stronę sprytnypieniądz.pl i na niej również umieszczam reklamy Google AdSense. Pomimo że strona nie generuje wielkiego ruchu, zarabiam dzięki reklamom kilkaset złotych miesięcznie. Wyobraźcie sobie więc sytuację, kiedy posiadacie 10 stron, które generują dla Was 300 złotych miesięcznie każda. Wasz szef musiałby chyba szukać sobie nowego pracownika, czyż nie? Drugim sposobem na zarabianie przez internet są artykuły sponsorowane. Jeżeli wasz blog, kanał na YouTubie, czy też inny profil w mediach społecznościowych zgromadzi wystarczającą liczbę osób, zaczną do Was zgłaszać się firmy, które będą zainteresowane reklamą na waszym medium. Oczywiście w zamian za współpracę oferują one pieniądze. O jakich kwotach tutaj mówimy? Wszystko zależy od tego, w jakiej działacie niszy. Bank jest znacznie bardziej skory do wyższego wynagrodzenia influencerów w zamian za współpracę, niż ma to miejsce na przykład w przypadku firmy produkującej zabawki. Niemniej jednak stawki, na jakie możemy liczyć, to kwoty od 100 do nawet kilkudziesięciu tysięcy złotych za artykuł bądź wideo sponsorowane. Czasami więc bardziej opłaca nam się współpracować kilka razy do roku z reklamodawcami, niż zarabiać za pomocą Google AdSense. Sami musicie jednak wypróbować, co działa u Was najlepiej. Trzecim sposobem, jak zarabiać przez internet, jest afiliacja. Tomku, czymże jest owo dziwnie brzmiące słowo? Już tłumaczę. Afiliacja, czyli inaczej mówiąc programy partnerskie, to pewnego rodzaju forma współpracy pomiędzy firmami posiadającymi produkt lub usługę, a osobami, które potrafią znaleźć klientów dla danej firmy. Za każdym razem więc, kiedy znajdziemy klienta dla firmy, zarabiamy określony z góry procent od sprzedanego produktu lub usługi. Wszystko dzieje się za pomocą linków partnerskich, które są przypisane do naszej osoby i pokazują, że to właśnie my dostarczyliśmy klienta dla określonej firmy. Oczywiście wszystko dzieje się za pomocą internetu. Możecie więc zdobywać klientów poprzez wysyłanie im mailingu, zamieszczanie reklam banerowych na waszych stronach, nagrywanie wideo i polecanie danych produktów, wklejanie linków do komentarzy, które piszecie na forach. Opcji jest bardzo, bardzo wiele. Liczy się jednak efekt końcowy w postaci ilości osób, które dokonają określonej interakcji z naszego polecenia. Mówię interakcji, ponieważ czasami nie musi być to wcale zakup produktu. Może być to na przykład zapisanie się na newsletter, Może to być zainstalowanie aplikacji, może to być zapisanie się na jazdę próbną. Opcji jest naprawdę, naprawdę sporo. Programy partnerskie dają nam możliwość budowania pasywnych źródeł dochodu, które po ich zbudowaniu mogą dostarczać nam pieniądze przez wiele miesięcy, a nawet lat bez naszej ingerencji. Czwartym sposobem na zarabianie pieniędzy przez internet są konsultacje online. Jeżeli jesteśmy specjalistami w danej dziedzinie i prowadzimy na przykład blog, kanał na YouTubie, czy też udzielamy się na forach społecznościowych, jak również w social mediach, z biegiem czasu uzyskujemy status eksperta w danej dziedzinie. Coraz więcej osób pyta się nas o zdanie i chciałoby usłyszeć od nas opinię na określone tematy. Kiedy widzicie, że wasz autorytet jest na tyle wielki, możecie zacząć płatne konsultacje. I w tym miejscu chciałbym powiedzieć jedno. Nie jest to wcale nic złego. Pamiętajcie, wasza uwaga i czas kosztują. Każdy z nas ma tylko 24 godziny dziennie do dyspozycji i poświęcając na przykład 4 z nich na konsultacje, musicie zrezygnować z innych rzeczy, które moglibyście wtedy robić. Konsultacje mogą przybrać różną formę. Może być to wystąpienie publiczne na jakiejś konferencji lub rozwiązywanie problemu dla konkretnego klienta. I w jednym, i w drugim przypadku zarabiamy. Osobiście również świadczę konsultacje na przykład dla youtuberów, którzy chcieliby rozwijać swoje kanały. Za jedyne 29,99 przygotowuję szczegółowy raport, co warto byłoby zmienić na kanale, w którą stronę iść, jak również wynajduję ciekawe nisze w danej dziedzinie, które warto byłoby zagospodarować. Słowem odpowiadam na wszystkie pytania, które kłębią się w głowie youtubera i pokazuję mu drogę, którą warto iść, aby osiągnąć sukces na YouTubie. W tym miejscu nadmienię tylko, że osoby zainteresowane takimi konsultacjami mogą napisać do mnie na e-mail. Polecam Wam płatne konsultacje i zachęcam wszystkich do spróbowania swoich sił jako ekspert. Piątym sposobem na zarabianie pieniędzy przez internet jest tworzenie e-booków. To również wspaniały sposób na zarabianie pieniędzy w internecie. Wszystko, co może zostać dostarczone za pomocą sieci, może stać się naszym źródłem dochodu. Najprostszy do stworzenia jest oczywiście e-book. Wystarczy posiadać odpowiednią wiedzę lub zebrać ją z innych źródeł w całość, a następnie stworzyć nowe dzieło. Kiedy posiadamy e-book, możemy albo zacząć sprzedawać go sami, albo złączyć swoje siły z portalem internetowym zajmującym się sprzedażą e-booków, który w zamian za współpracę będzie pobierał od nas określoną część zysków ze sprzedaży naszej książki. Najczęściej będzie to 50%. Hola, hola, stop, stop. Ale dzięki współpracy z wydawcą nie musimy martwić się o takie aspekty jak zakładanie działalności gospodarczej, czy też odprowadzanie należnych podatków, ponieważ w takim przypadku wszystko za nas robi ktoś inny. Jeżeli chodzi o e-booki, w swoim życiu napisałem kilka i mogę z czystym sumieniem powiedzieć Wam, że wcale nie jest to takie trudne. Jak wygląda to w liczbach? Zakładając, że sprzedalibyście e-booka za na przykład 25 zł, to sprzedając 100 sztuk, udałoby się Wam zarobić 2,5 tysiąca złotych. Oczywiście, gdybyście współpracowali z wydawnictwem, zarobilibyście o połowę mniej, ale kwota 1250 jest również zacnym wynikiem.
Szóstym sposobem na zarabianie w internecie 100 zł na dzień jest tworzenie kursów online. Jest to już wyższa szkoła jazdy niż w przypadku e-booków, ale i tutaj, jeżeli tylko chcemy, możemy taki kurs stworzyć sami. Posiadając odpowiednią wiedzę, możemy stworzyć cykl wideo, które będą rozwiązywały określony problem lub uczyły określonych umiejętności. Dla przykładu, jeżeli umiecie tworzyć strony internetowe, możecie podzielić się swoją wiedzą i nauczyć innych, jak to robić. Sam również stworzyłem kurs online Zdominuj YouTube'a, ponieważ chciałem podzielić się swoją wiedzą z innymi osobami, które chcą rozwijać swoje kanały i osiągnąć sukces na YouTubie. Kurs możecie oczywiście zobaczyć, a także kupić na stronie sprytnypieniądz.pl/kurs zdominuj YouTube'a. Zapraszam serdecznie. Wy możecie zrobić tak samo jak ja. Zastanówcie się, jaką posiadacie wiedzę i w jaki sposób możecie pomóc innym w zmianie ich życia na lepsze i zacznijcie tworzyć kurs. Możecie sprzedawać wasz kurs na różne sposoby. Oczywiście najlepiej zrobić to samemu, ponieważ po pierwsze mamy kontrolę nad całym procesem sprzedaży i to my dyktujemy warunki gry. Niemniej jednak, kiedy z jakichkolwiek przyczyn nie chcecie sprzedawać sami, możecie skorzystać z oferty np. strony Udemy i wgrać wasz kurs na tą platformę. Dzięki temu rozwiązaniu możecie z powodzeniem zdjąć z waszych barek obowiązek stworzenia strony z kursem, rozwiązania problemu płatności czy też promocji kursu. Niestety, wybierając tą drogę, tracicie możliwość kontroli ceny waszego kursu i w pewnym momencie może się okazać, że wasz kurs zamiast kosztować $100 kosztuje 10. Sami jednak zdecydujcie, co wolicie bardziej. Siódmym sposobem na zarabianie przez internet jest handel. Coraz więcej osób korzysta z zakupów w sieci i co za tym idzie, tworzy to możliwości zarabiania pieniędzy. Z roku na rok odsetek sprzedaży produktów w sieci rośnie i będzie rósł w najbliższych latach. Jeżeli więc macie nosa do interesów i widzicie okazję, którą warto byłoby wykorzystać, nie wahajcie się i spróbujcie swoich sił w handlu online. Oczywiście najprościej jest zacząć sprzedawać na Allegro lub OLX. Pamiętajcie jednak, że wybierając ten model zarabiania musicie w pewnym momencie założyć działalność gospodarczą, ponieważ w przeciwnym razie odwiedzą Was smutni panowie z UKS-u. Na początku Waszej drogi możecie jednak skorzystać z tak zwanej działalności niezarejestrowanej, która umożliwia przychód do połowy najniższego wynagrodzenia miesięcznie. Innymi słowy, do kwoty obrotu 1175 zł miesięcznie nie musicie martwić się o nic. Wiem, że nie jest to dużo, ale lepszy rydz jak nic. Dzięki temu rozwiązaniu możecie zobaczyć, czy dany pomysł chwyci. Jeżeli widzicie, że ma rację bytu, możecie iść na całość i zakładać własną firmę. Ósmym sposobem na zarabianie przez internet 100 zł na dzień jest prowadzenie kanału na YouTubie. Ten sposób zostawiłem sobie na sam koniec, ponieważ uważam go za jeden z najlepszych sposobów zarabiania pieniędzy w internecie i budowania biznesu online.
Możecie mi wierzyć lub nie, ale posiadanie własnego kanału na drugiej największej platformie na świecie bardzo ułatwia nie tylko zdobywanie nowych klientów, ale również nawiązywanie nowych kontaktów biznesowych. Posiadając swój kanał możecie budować grono osób zainteresowanych tym, co robicie. Przekazując im wiedzę, dajecie im wartość i nawiązujecie z nimi nić porozumienia. Kiedy więc przychodzi czas, gdy tworzycie produkt, który jest dobry lub chcecie polecić waszym widzom produkt lub usługę, na których wiecie, że skorzystają, oni, znając waszą osobę, chętniej skorzystają z usług niż w przypadku, gdyby proponowała im to samo obca osoba. Posiadając swój własny kanał na YouTubie możecie korzystać ze wszystkich podanych wcześniej sposobów na zarabianie przez internet. Nieważne, czy chcecie zarabiać na reklamach, sprzedawać e-booki, kursy online, czy oferować płatne konsultacje. Kanał na YouTubie pozwala nam zarabiać na wszystkie powyższe sposoby, a także na znacznie, znacznie więcej. Dlatego polecam każdemu zacząć swoją przygodę z YouTube'em. Próg wejścia jest naprawdę niski, a może się okazać, że wasza osoba osiągnie sukces na tej platformie i zacznie zarabiać pieniądze przez internet. Jak dobrze wiecie, wszyscy, którzy chcą spróbować swoich sił na platformie YouTube lub chcą poprawić swoje wyniki i wejść na wyższy poziom, mogą skorzystać z mojego autorskiego kursu Zdominuj YouTube'a, w którym krok po kroku pokazuję, jak zbudować kanał od zera i osiągnąć sukces na tej platformie. Na sam koniec chciałem powiedzieć Wam jedną rzecz. Wszystkie przedstawione tutaj sposoby zarabiania w internecie mogą sprawić, że zaczniecie zarabiać naprawdę dobre pieniądze. Trudno jest jednak zacząć generować jakiekolwiek strumienie gotówki, kiedy brakuje nam najważniejszej rzeczy na świecie, a mianowicie osób, które chcą kupić nasz produkt. Dlatego, nieważne czy będzie to blog, fanpage na Facebooku czy kanał na YouTubie, zachęcam Was gorąco do budowania swojego zaplecza, ponieważ z nim będzie Wam o wiele, wiele łatwiej zacząć generować pieniądze. Uff, dobrnęliśmy do końca tego zestawienia. Jeszcze tutaj jesteście? To bardzo dobrze. Mam nadzieję, że pozostawiliście już komentarz ze sposobem zarabiania w sieci, który chcielibyście, abym rozwinął w nowym kursie online. Jeżeli nie, to teraz napiszcie swojego faworyta bądź faworytów, jeżeli interesuje Was kilka sposobów. Dzięki temu weźmiecie udział w konkursie, w którym będziecie mogli wygrać kurs zupełnie za darmo. Myślę więc, że warto spróbować. Jeżeli chcielibyście, abym stworzył inne kursy online, które nie znalazły się w tym zestawieniu, napiszcie do mnie koniecznie na e-mail sprytnypieniądz@gmail.com. Spokojnie, nie gryzę, a będę bardzo wdzięczny za każdą propozycję. Jak zawsze zachęcam Was do lajkowania, udostępniania i pozostawiania komentarzy z propozycjami wideo, jakie chcielibyście zobaczyć na tym kanale. Za wszystkie propozycje z góry pięknie dziękuję. Dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia wkrótce.